Hejka kochani, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Um, dzisiaj film po, po miniaturze możecie wiedzieć, co dzisiaj będziemy jakby robili. W sensie, co, jaki ma tytuł ten film. E, więc tak, będzie to kolekcja. Będę pokazywać wam em, kolekcję z Momio, em, nową kolekcję, która tak na rzut oka wydaje się bardzo ładna. I mam nadzieję, że też taka jest. I tutaj myślę, że z tej, <clears throat> że z tej kolekcji coś kupię, bo z tamtej poprzedniej nie kupiłam chyba nic, więc mam nadzieję, że z tej uda mi się coś kupić, że coś będzie ładnego. Na rzut oka wydaje się fajna, ale jeszcze dokładnie nie wiem, jak to wygląda, więc zobaczmy. A na samym początku chciałam powiedzieć, że za mm, dźwięki w tle przepraszam, ale mam siostrę, jeśli nie wiecie. Już od dawna, no od, od zawsze mam siostrę. No nieważne, po prostu mam siostrę i ona może hałasować, bo, bo takie są siostry. Okej, więc zacznijmy. Okej, więc jak już pokazywałam, to kole- ta kolekcja jest no taka już ładna na rzut oka. Tutaj mamy sukienki. Jest tutaj taka na przykład sukienka taka zielona, która do jakiejś kurtki by była spoko, ale tak sama nie podoba mi się, ale kupię ją. Aha, i na samym końcu zapomniałam powiedzieć, będziemy robić look. E, bluzki, nie wydaje mi się, że kupię bluzkę. No nie kupię bluzki, bo nie podobają mi się, a ta nie jest w ogóle warta szafira. Ale nie kupię bluzki po prostu, więc... Cho- chodzi o spódniczkę. Jeśli chodzi o spódniczkę, też jest bardzo ładna, ale zasta- zastanowię się jeszcze, nie wiem, czy kupię sukienkę, spódniczkę czy sukienkę, ale się zastanawiam. Więc spodnie. Spodnie ja nie kupię, bo nie sądzę, że się przydadzą, a poza tym są, to są najzwyklejsze takie, nie wiem jak to powiedzieć, bordowe może, spodnie, nie wiem, nie wiem, to na pewno nie bordowe, takie, no nie wiem jak to powiedzieć, takie spodnie po prostu. Włosy. Włosy są takie, one średnio mi się podobają, chyba że chodzi o te, to te już są fajne dosyć. Tak mi się przynajmniej wydaje, że no mi się one podobają, więc kto wie, czy ich nie kupię, albo tych, ale raczej prędzej tych. Ale te też są spoko, więc nie wiem w końcu. Um, jeszcze się zastanowię. Jeśli chodzi o włosy, nie wiem, czy kupię je dzisiaj, ponieważ nie mogę się zdecydować, które i czy w ogóle warto je kupić, ale zrobiłam już post, zresztą możecie zobaczyć. E, zrobiłam taki post Możecie po prostu jakby wysyłać zdjęcia, które włosy mam kupić, bo naprawdę zdecyduję, które po prostu mi się najbardziej podobają, bo naprawdę, ale to po prostu naprawdę nie mogę się zdecydować, które włosy kupić, a więc możecie to po prostu wysyłać em, na tego posta. Ja jeszcze sobie was otaguję, ale to zaraz. Okej, a więc ja już was otagowałam, a teraz lecimy do sklepu dalej oglądać. Skończyliśmy na włosach tutaj szminki, nie wiem dlaczego, ale teraz szminek nie ma, co by się przydało zmienić, bo um, no momio, powinny być jeszcze jakieś szminki, a nie, że cały czas mam używać tych samych, bo już nudno trochę, a więc przydadzą się naprawdę. Um, jeśli chodzi o te takie dodatki, jest książka, której ja nie kupię, bo nie wydaje mi się, że w sensie nie podoba mi się, może tak. Jest też plecak, którego, który ja może kupię, ale nie jestem pewna. E, jedyne, co mi się tutaj nie podoba, to ten stworek, nie wiem, co to jest, ale, ale jest git, więc no. Kurtkę kupię na pewno taką. Sprawdzę, jakby ona wyglądała w, z sukienką. Bo myślę, że wyglądałaby ciek, a ładnie wygląda. Ej, to może kupię? No, chyba tak. Mm, tu jest, jest jeszcze taki makijaż, którego ja chyba nie kupię, bo mam podobny całkiem w szafie. Więc ja po prostu nie kupię tego makijażu, bo mam całkiem podobny. I tutaj oczywiście nic nie ma. Szkoda, momio. E, no i soczewki, które bardzo mi się podobają, więc je chyba kupię. Ale czekam na razie na wasze wyniki głosowań. Włosy może dokupię. Um, tak więc, no dokupię włosy. Nie wiem, nie, nie, nie wiem, czy zrobię to dzisiaj, bo wiadomo. Ale na pewno to zrobię, myślę, że tak, ale <laughs> no nie wiem jeszcze kiedy. A my widzimy się, jak już kupię to i zrobię look. Ale to szczęście, no po prostu. Chyba sobie nie pogramy. Ej, ludzie, help, nie wiem, co teraz robić, no. Tam, tam. No, coś się pojawiło, jej, no. Dobra, jesteśmy i musimy to od nowa zakładać, fajnie. Ym, ale no dobra, nieważne. Mm. A więc... Okej, jest git. Mm, jeszcze chciałam wam powiedzieć, że teraz ja to kupię, jeśli mi się uda. Tak. Um, no i teraz się w to przebierzemy po prostu. No świetnie. Aleluja, no co ja robię złego? Dobra, w końcu. Ej, czy mi tych rzeczy nie zapisało? Momencik. Co? Co? Ej, wiecie co? Jakie to jest naprawdę, to jest scam. No nie zapisało mi tych rzeczy w szafie. Co?
Wiecie co, moje momio się zep- moje momio się zepsuło, tak mi się wydaje. Ja muszę to coś z tym zrobić. No, coś mi się zepsuło. No nie! I co ja teraz pocznę? No nie wiem, co ja teraz... Ej, wiecie co? Normalnie mi oszukało. Jakie sk- Jaki skam? Ej! Pierwszy raz mam skama na momio. W sensie takiego... Wiecie... O, kupiłam, dobra. Dobra, już się... Coś tam się zlagowało, ale uf, że zadziałało, bo straciłam szafira. A wiecie, że ja nie lubię wydawać <laughs> szafirów, więc... Tak, to to był mega scam. By, był, był mega scam. Nie wiem, które włosy wybrać. Czemu ja nigdy nie mogę się zastanowić? Jakie włosy wybrać? Dobra, nieważne. Mm, na pewno weźmiemy sobie... Nie wiem. Zdejmiemy ten makijaż może i damy inny. O, o tym mówiłam, ale on jest taki słaby, więc... Albo wezmę sobie może te kreski. Mm. Nie wiem jeszcze, co wezmę, strasznie nie wiem. W sensie, no to jest takie... Wezmę sobie takie coś, to jest ładne. Lekki makijaż jakby. Torebkę zdejmę, bo nie wiem po co mi. <laughs> Um, okulary, a nie, w sumie nic na, na głowę. Chyba że to pasuje, nie wiem, czy to pasuje, chyba nie. <laughs> Chyba nie. Um, coś takiego, nie wiem, co możemy... No kurczę blade. Boże, i to klik, klik. Ej, wiecie co, ja naprawdę nie wiem, co ja nałożyć na głowę mam. Chyba to. Dobra, na razie zostawię to, nie wiem. <laughs> Dobra, nie chcę autobusu żadnego. Dobra, więc um, soczewki teraz, hopa. No i chyba, chyba gotowe. Ale nie wiem, czy jeszcze coś do, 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 no matko, dodać do tego, czy... Nie, chyba jest git. Tak mi się wydaje, że jest git. Dobra, zostawię tak. Tak się prezentuje mój look. Mm, jeszcze może dodam włosy, jeśli zobaczę w ogóle. No zobaczę, ale no to by było tak naprawdę już na tyle. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i pa pa. Jeszcze chciałabym e, zapytać, czy dasz łapkę w górę, proszę. No, em, no ale ładne są prezenty. <laughs> Dobra, nieważne. Em, pa!